Po kilku latach przerwy do Legionowa wraca Paweł Błesznowski, 36-letni golkiper, który tutaj z zespołem z Legionowa awans do drugiej ligi już raz zrobił. Wtedy drużyna prowadzona przez aktualnego trenera innego częstochowskiego klubu, Marka Papszuna. On tutaj był odpowiedzialny za awans Legionovii do drugiej ligi przed kilkoma laty, później świetne czwarte miejsce jak na Beniaminka. No i krótka przygoda. Ledwie rok Legionovia grała na trzecioligowych boiskach, teraz wraca na poziom centralny. Wtedy Paweł Błesznowski po awansie opuścił klub, teraz do niego wraca, jest Bartosz Gołaszewski. W zespole z Częstochowy Mateusz Kos, Rafał Brusiło, który jeszcze niedawno reprezentował barwy Odry Opole, Przemysław Mońka, Sebastian Rogala, Adrian Błaszkiewicz, Dominik Marek, Dawid Wolny, Maciej Borycka i Danian Pawlas, kapitan i najbardziej doświadczony zawodnik zespołu z Legionowa. Koziara, można spodziewać się dośrodkowania w stronę Chorosia, jednak piłka na głowie Zendrowskiego i pewnie łapie Mikołaj Biegański. Odważnie wprowadza futbolówkę na połowę rywali. Będzie Podliński, Podliński mija przeciwnika do Będzieszaka. Kacper Będzieszak do Koziary przed pole karne. Koziara w kierunku Więdłochy. Jest już Straus. Dośrodkowanie. Dobrze teraz Patryk Koziara i wybijają. Ratują się. Środkiem Skra. Jest już piłka u Niedbały, Niedbała. Spojenie słupka z poprzeczką teraz po tym dobrym uderzeniu Dawida Niedbały na Legionovii. Skra poza tym jednym uderzeniem Dawida Niedbały. Teraz Podliński broni nogami Mikołaj Biegański.
Dzisiaj Mikołaj Podliński.
Jeszcze Legionovia, jeszcze dośrodkowanie, zbierze piłkę Jankowicz, Koziara lewą nogą i obok bramki uderza. Małek nie wygrał teraz pojedynku ciało w ciało z zawodnikiem z Częstochowy. Nocoń i Łapie piłkę Jakub Stefaniak. Tylko dwóch zawodników Skry w murze. Piotr Nocoń, Damian Niedojad. Koziara mocno z dystansu, jest premierowe trafienie dla Legionovii Legionowo w sezonie 2019-2020. Patryk Koziara no wyczyścił aż but swojemu koledze z zespołu i kapitanowi Rafał Zembrowski. No fenomenalnie uderzył Patryk Koziara. No nie dziwi teraz radość wszystkich tutaj zgromadzonych na Stadionie Miejskim w Legionowie, bowiem ich zespół prowadzi ze Skrą Częstochowa 1-0 po fenomenalnej bramce Patryka Koziary, kapitana zespołu. Małek w pojedynku z Obuchowskim. Teraz między nogami Będzieszaka próbował sobie zagrać piłkę Dawid Niedbała. I jest ostatni gwizdek w pierwszej części gry sędziego Patryka Gryckiewicza. Wracamy do Państwa za 15 minut po przerwie. Ustawił dwuosobowy, teraz już trzyosobowy mur. Nocoń, Zalewski, Napora, Jankowicz, teraz on i ratuje się wybiciem tego spotkania w deszczu. No to na pewno może utrudnić. Koziara, jest piłka pod nogami. Jest 2-0. Próbowałem dostrzec, kto zdobył tego gola, ale świetna.
Opuszcza boisko za nami
Karol Podliński, tak jak wspomniałem. Piotr Nocoń. I koniec. Jest ostatni gwizdek arbitra Patryka Gryckiewicza, zdenerwowany taką decyzją sędziego. Dawid Wolny chciał jeszcze tutaj oddać strzał, no ale wiele by to nie zmieniło, bowiem 2-0 wygrywa Legionovia Legionowo i zapisuje na swoje konto 3 punkty.